Jak pamiętać o przeszłości? Powstaje Muzeum KL Płaszów. Będzie więcej terenów zielonych w mieście. Kraków ponownie stara się o tytuł Zielonej Stolicy Europy. Nowy pawilon dla bezdomnych psów w krakowskim schronisku dla zwierząt. Tym żyje miasto. Iwona Sitnik-Kornecka, dzień dobry. Przed nami serwis informacyjny. Zaczynamy. Jak upamiętnić zagładę? Na początek Muzeum KL Płaszów i dyskusja na sesji Rady Miasta Krakowa w czasie pierwszego czytania uchwały o powstaniu nowego muzeum, Miejsca Pamięci KL Płaszów.
Jeszcze w 2017 roku podpisaliśmy porozumienie pomiędzy Gminą Miejską Kraków, Gminą Żydowską a Muzeum Historycznym Miasta Krakowa w sprawie objęcia tego terenu upamiętnieniem. Powstała Rada Społeczna oraz zespół zadaniowy do spraw KL Płaszów i te działania od 2016 roku są realizowane z Ministrem Kultury i Dziedzictwa Narodowego. W tym roku w czerwcu został podpisany list intencyjny w sprawie wspólnego prowadzenia nowej instytucji kultury, muzeum. Muzeum jest tak naprawdę najlepszą formą, jeśli chodzi o upamiętnienie tego miejsca. To doświadczenie, które zebrane są w świecie, że właśnie muzea to te instytucje, które najlepiej chronią tego typu miejsca. My zamierzamy prowadzić tą instytucję we współpracy z Ministrem Kultury i Dziedzictwa Narodowego, który będzie się dokładał i dofinansowywał tę instytucję 50% dotacji.
52%. Tyle terenów zielonych ma Kraków, a będzie miał więcej. Po zakupie Lasu Borkowskiego miasto planuje kolejne transakcje.
Są przepisy, które mówią, że mieszkaniec powinien mieć nie więcej niż 300 metrów do terenu rekreacyjnego, do terenu zielonego. Ja kazałem zrobić mapę, gdzie są zaznaczone wszystkie takie tereny rekreacyjne, zielone i te urządzone, i te, które są w trakcie, czy będą w najbliższym czasie robione. Tą mapę niedługo pokażemy. Będziemy kupować zieleń tam, gdzie ona jest potrzebna. Natomiast tam, gdzie już jest dużo zieleni, naprawdę nie ma takiej potrzeby. Na terenie miasta jest 52% terenów zielonych. Miasto jest więcej niż połowę zazielenione. Jeżeli do tego dodamy także aleje drzew, które są wzdłuż ulic, to jest tego ponad 60%. Myśmy zastali pewien obraz i to teraz dobudowujemy i będziemy to robić cały czas. Dokupujemy także, bo jest program zalesiania, dokupujemy lasy, no kupiliśmy las borkowski, teraz prowadzimy rozmowy z innymi właścicielami lasów, żeby na terenie Krakowa, żeby je kupić i urządzić, tak aby one były dostępne właśnie do celów rekreacyjnych.
Huta to jedna z najbardziej zielonych dzielnic Krakowa, ale wysokie drzewa wymagają pielęgnacji. Dlatego w Zarządzie Zieleni Miejskiej powstał specjalny zespół, który będzie się zajmował wysoką zielenią właśnie w tej dzielnicy.
Nowa Huta, czy inaczej Zielona Huta, to przede wszystkim dzielnica pełna emocji, emocji mieszkańców związanych z tą zielenią wszechogarniającą. Myślę, że to, co wydarzyło się rok temu, czyli przyjęcie Parku Kulturowego w Nowej Hucie, to jest ogromna szansa, ale również ogromne wyzwanie. Dla nas Zielona Nowa Huta to przede wszystkim piękne drzewa, stąd w Zarządzie Zieleni Miejskiej specjalny zespół, który będzie zajmował się tylko i wyłącznie wysoką zielenią w Nowej Hucie. Drzewa w Nowej Hucie wymagają pielęgnacji, wymagają odpowiedniego prowadzenia. Wiele uwag od mieszkańców składa się na to, że chcieliby oni, żeby było trochę bardziej odsłonięte i tylko i wyłącznie w tym zakresie, którym jest to możliwe, gdzie będą zmniejszane korony, gdzie będą pielęgnowane drzewa. Myślę, że to będzie wykonywane nic więcej. Myślę, że to, co przede wszystkim wypływa z serca mieszkańców Nowej Huty, to jest ta troska i myślę, że tą troskę wszyscy podzielamy zarówno w Zarządzie Zieleni Miejskiej, jak i w każdej jednostce miejskiej. Zielona Huta jest coraz bliżej Krakowa i myślę, że coraz większą stanowczością można powiedzieć, co było do tej pory pewnie rzadko wypowiadane, że wszyscy jesteśmy nowohucianami, jesteśmy dumni z Nowej Huty i z tego, jak ona wygląda, i przede wszystkim jest to zobowiązanie, żeby o nią dbać.
Kraków ponownie ubiega się o tytuł Zielonej Stolicy Europy. Europejskie miasta, które złożą aplikację w konkursie, zostaną ocenione aż w 12 kategoriach.
Myślę, że nasza aplikacja w tym roku pod hasłem Tomorrow is Green pokazuje Kraków jako miasto coraz bardziej kompletne, jeśli chodzi o te wyzwania, które stają przed każdym z miast w najbliższym czasie. Przeciwdziałanie skutkom, negatywnym skutkom zmian klimatycznych, dbałość o wodę, retencja wody, dbałość o zieleń, wykupy terenów zielonych to jest coś, co stanowi coraz mocniejszą stronę Krakowa. Planowanie przestrzenne, gospodarka śmieciowa, woda, która jest chyba najdoskonalsza w Europie, to pokazuje, że Kraków bardzo dużo zrobił i jest gotowy na te wyzwania. Nasze hasło tegoroczne to Tomorrow is Green, dlatego że zdajemy sobie sprawę, że innej drogi nie ma. Wyobrażamy sobie tak funkcjonujące każde miasto, które myśli o tym, jak będzie zmieniała się przyszłość i jak zaplanujemy przyszłość naszych dzieci czy naszych wnuków w mieście. Tomorrow is Green rozumiemy jako pewnego rodzaju zobowiązanie dla kolejnych pokoleń, żeby pozostawić po sobie miasto jak najbardziej zielone i jak najbardziej przyjazne mieszkańcom.
Więcej autobusów na ulicach Krakowa. Wraca też linia 511. Teraz w serwisie obowiązujące już od 28 września zmiany w komunikacji miejskiej.
Te korekty przede wszystkim mają na celu poprawę komunikacyjną, tą wieczorowo-nocną z centrum miasta na aglomerację. Na przykład linia 194 w godzinach szczytu co 7,5 minuty, poza godzinami szczytu co 10 minut. Przywracamy linię 511, która będzie kursowała przez cały dzień co 15 minut. Linia 130 w międzyszczycie co 10 minut. 133, 143, 151, 451 również w godzinach szczytu co 15 minut i poza godzinami szczytu również wzmocnienia. W razie potrzeby, gdy byłby problem w przejechaniu danym autobusem czy tramwajem o jakiejś wybranej godzinie, prosimy o informację na naszą dyspozytornię. Wspólnie z przewoźnikami będziemy starać się te wtyczki właśnie uruchamiać.
Czy wiecie, że w czasie deszczu, w zależności od jego intensywności, przez skrzyżowanie na zielonym świetle przejeżdża od 10 do 20% mniej samochodów niż przy dobrej pogodzie? Jeżeli nie zmienimy naszych zwyczajów komunikacyjnych, zawsze będziemy stali w korkach.
Jest to udowodnione zarówno w pracach badawczych, jak i w pomiarach ruchu, że przy nawet małych opadach deszczu ilość samochodów przejeżdżających na sygnale zielonym jest mniejsza od kilku do kilkunastu procent, nawet do 25% przy intensywnych opadach deszczu. To potęguje wrażenie korków, bo kierowcy zostawiają większe odstępy, wolniej ruszają z sygnalizacji świetlnej ze świateł. Warunki pogodowe też mają niekorzystny wpływ na zdarzenia drogowe, a każde takie spowoduje nowe utrudnienia, przez co też się tworzą kolejki. Wiemy, że jeżeli wszyscy wsiądą w samochód, to nawet najszersze ulice czy najszersze parkingi nie zapewnią miejsca dla takiej ilości samochodów. Więc to, co chcemy zaapelować, to oszczędniejsze korzystanie z samochodu. Jeżeli ktoś nie musi wybrać samochodu, nie musi dojechać tym samochodem, przewieźć ciężkich towarów, zachęcamy do korzystania z innych form transportu, na przykład z komunikacji zbiorowej i roweru.
To już pewne. Niebawem zakończy się budowa nowego pawilonu dla bezdomnych psów. Tak zmienia się krakowskie schronisko dla zwierząt przy ulicy Rybnej.
Powstał w miejscu wyburzonego starego budynku kwarantanny. Nowy pawilon jest już gotowy na przyjęcie zwierząt. Czworonożni lokatorzy wprowadzą się do niego jesienią. Zwierzakom w nowym budynku będzie się żyło lepiej. Poprawi się też komfort obsługi dla pracowników i wolontariuszy schroniska. Umowę na budowę nowego pawilonu podpisano w październiku 2018 roku. Wykonawca najpierw musiał przygotować projekt wykonawczy pawilonu, a później go wybudować. Prace w terenie trwały od wiosny 2019 roku. Budowlańcy nie tylko postawili nowy budynek, wyremontowali także podjazd i parking, wybudowali system retencji wód opadowych. Wcześniej w schronisku dla bezdomnych zwierząt miasto wybudowało kotłownię oraz budynek rekonwalescencji dla zwierząt.
Muzeum Krakowa zbiera pamiątki dotyczące czasu pandemii. Ważne są przedmioty, nawet najdrobniejsze, ale także wasze opowieści. Wszystko po to, by wspólnie przygotować wystawę, która będzie swoistą kroniką czasu zarazy. Pamiętajcie także, że jeszcze do 5 października możecie głosować na ważne dla Was projekty tegorocznego budżetu obywatelskiego. Możecie wybrać 3 projekty ogólnomiejskie i 3 dzielnicowe. Szczegóły na stronie budżet.kraków.pl. A ja już dziękuję za uwagę. Dobrego dnia i do zobaczenia.